I witamy w programie Dzień Życia Hamulców Passata, już dosyć wiekowego grata, ale jeszcze dzielnie pokonującego bezdroża i zdroża i podroża i pobocza Rzeczpospolitej Piątej chyba już. Jest taki problem, że hamulce mają taki korozyjny nieład na tarczy, jest problem. Trzeba zacisk ściągnąć. Jedną śrubę już odkręciłem dolną. Trzeba linkę będzie demontować. I górną śrubę. I się z tą tarczą zaopiekować. No i jest taki problem, że ruda Mary, korozja robi swoje. Chciałem postukać klocki i puściły dopiero trząsów przy użyciu magicznego młotka. Zużycie tego klocka, jak widać, jest stosunkowo niewielkie, jakieś 30 kilka procent. Ale że się zapiekł na prowadnicach. No i widać, tu ładnie pracował tą powierzchnią. A tutaj po prostu ruda Mary zagościła na tarczy, no bo klocek się zakleszczył w jarzmie. Nie przylegał całą powierzchnią.